Po dzieciach i młodzieży, którym przysługują ulgi ze względu na legitymacje szkolne i studenckie, przyszedł czas na seniorów. Warmińsko-Mazurska Karta Seniora to program, który dotarł również do gminy Świątki.
W przypadku naszej gminy no to są praktycznie wszystkie sklepy spożywcze zlokalizowane w Świątkach, plus sklep gospodarczo-spożywczy. Do tego dojdzie prawdopodobnie w najbliższym czasie zakład mechaniczny nowo powstały na wylocie na gminę Lubomino, także no, praktycznie wszyscy przedsiębiorcy włączyli się w tą akcję.
Wniosek o wyrobienie karty seniora może zgłosić każdy mieszkaniec gminy Świątki, który ukończył 60. rok życia.
Uważam, że to jest dobry pomysł, gdyż to będzie służyło wielu seniorom. Pomocne będzie dla seniora, będą mogli uzyskać jakieś tam profity, czy to w sklepach, czy to gdzieś w urzędach.
Uważam, że dla osób, które mają emerytury czy renty, niskie dochody, ta karta seniora dużo daje, bo zawsze każdy procent zniżki przy zakupach to jest dużo.
Każda złotówka, złotówka do złotówki, nie? I zawsze coś tam się uzbiera. Robimy zakupy w naszych sklepach, to 10, 5%, 6%, 2%. No dla seniora jest dużo. Jak ma się małą emeryturę, to każdy grosz jest potrzebny.
Wnioski można złożyć osobiście lub przesłać pocztą na adres Urzędu Gminy w Świątkach. Karta Seniora to nie koniec niespodzianek, jakie Urząd Gminy przygotował dla swoich mieszkańców. W planach pojawiła się modernizacja trzech ważniejszych dróg na terenie gminy Świątki.
Ostatnio podpisaliśmy umowę z zarządem województwa na realizację inwestycji dofinansowanej środkami w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich i to mają być te trzy obwodniczki dla lokalnej społeczności. Będzie wiadomo, o czym mówię, czyli od tartaku powiedzmy do szkoły w Świątkach ta obwodniczka, plus przebiegająca do kościoła kolejna od powiedzmy Asa i trzecia od kościoła koło plebanii do tak zwanej Starej Kuźni.
W tym roku zostanie wyłoniony wykonawca, a gmina uzyska pozwolenia na budowę. Prace ruszą prawdopodobnie w roku przyszłym.
W przyszłym roku zaczynamy realizację pierwszego etapu. Zaczynamy od dołu, w związku z tym, że będzie też przebudowa kanalizacji deszczowej i idziemy w górę i w 2021 roku powinniśmy zakończyć całą inwestycję. Na terenach wiejskich większość dróg tak naprawdę jest w systemie gruntowym, więc de facto to nie jest system trwały i każda złotówka poświęcona na drogi jest istotna.
Warto dodać, że dzięki zaangażowaniu włodarzy oraz funduszom unijnym rokrocznie gmina Świątki oddaje do użytku nowy fragment drogi.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.